Siemanko moi mili, i psik za kółka. Dzisiaj o tym, czy strzelać lepiej jest celnie, czy szybko I P S C. Oczywiście, że celnie. <laughs> To po co to pytanie? Ponieważ można troszkę się pobawić taktyką i zastosować priorytet na, co, na torach, priorytet celności i szybkości. To nie oznacza, że mamy strzelać niecelnie. W obu przypadkach my strzelamy bardzo celnie, ale w niektórych przypadkach możemy troszkę przyspieszyć i poświęcić odrobinę punktów na rzecz szybkości, albo w niektórych przypadkach przyłożyć się na celność i poświęcić trochę czasu na rzecz full house'u na torze. To skąd mamy wiedzieć, jaki priorytet zastosować? Czynnikiem decydującym jest hit factor, jaki uzyskujemy na torze. Są tory o hit factorze wysokim, jest to osiem, dziewięć, dziesięć albo jeszcze wyżej i na takich torach powinniśmy zastosować priorytet szybkości. Są tory o hit factorze niskim bądź średnim, czyli cztery, pięć, sześć i na takich, na takich torach powinniśmy zastosować priorytet celności. Hit factor jest to współczynnik trafień wyliczany z sumę punktów na torze, jaką zawodnik uzyskał, dzielimy na czas. Czyli de facto jest to ilość punktów uzyskiwana na sekundę przebiegu zawodnika na torze. Wpływ na hit factor, jaki zawodnik uzyskuje na torze, ma tor. Są tory właśnie nisko hitfaktorowe i wysoko hitfaktorowe. Jak się dowiedzieć, jaki hit factor jest na danym torze, nie strzelając go? Po prostu trzeba obserwować, jak inni zawodnicy strzelają ten tor. Bardzo ważne, żeby obserwować zawodników, którzy są mniej więcej na naszym poziomie zaawansowania i strzelają tę samą klasę sprzętową. Ponieważ osoby o wysokich umiejętnościach zazwyczaj uzyskują na torach wyższe hit faktory, w związku z tym one ten sam tor mogą strzelać z priorytetem szybkości. Osoby bardziej początkujące uzyskują na na torze niższy hit factor i ten sam tor taka osoba początkująca będzie strzelała z priorytetem celności. To samo dotyczy klas sprzętowych. Są klasy sprzętowe, e, które są szybszymi klasami, takimi jak klasa Open. W związku z tym openowcy częściej strzelają tory o e, priorytecie szybkości, a są klasy wolniejsze, takie jak klasa na przykład Classic bądź Revolver, i w tych klasach strzela się o wiele częściej tory z priorytetem celności. Czyli mamy na hit factor wpływa przede wszystkim e, tor, czy to jest tor wysoko bądź nisko hit faktorowy, klasa sprzętowa, poziom wytrenowania zawodnika oraz amunicja. Mamy dwa rodzaje amunicji. Amunicja o współczynniku mocy Major, Power Factor Major o, lub Power Factor Minor. Major jest to amunicja mocniejsza, która zbiera z tarcz więcej punktów. Alfa to jest zawsze pięć punktów, ale Charlie to są już cztery punkty zamiast trzech, Delta to są dwa punkty zamiast jednego. W minorze mamy Charlie to są trzy punkty, Delta to jest jeden punkt. I teraz osoby strzelające w Major uzyskują więcej punktów na tarczach, w związku z tym mogą przyspieszyć i więcej torów będzie dla nich strzelanych z priorytetem szybkości. Osoby strzelające minor Uzyskują na tarczach mniej punktów, jeżeli strzelają Charlie, w związku z tym bardziej im zależy na alfach, w związku z tym więcej torów będzie strzelanych z priorytetem celności. Co to znaczy priorytet szybkości celności? Bo to jest istotne. Tak jak mówiłem, mm, zawsze musimy strzelać celnie. I teraz priorytet celności oznacza, że tor jest strzelony na tak zwanym full house, czyli mamy same alfy, ewentualnie poświęcamy dziesięć procent alf na rzecz Charlie, czyli stosunkowo niewiele. Jeżeli mamy tor trzydziestodwustrzałowy i strzelimy trzy cztery czarki na takim torze, no to był ładnie strzelony tor z priorytetem celności. Jeżeli mamy tor strzelany z priorytetem szybkości, możemy poświęcić na takim torze do dziesięciu procent, do dwudziestu procent alf na rzecz czarków. Czyli jeżeli tor jest trzydziestodwustrzałowy, a my strzelimy maksymalnie sześć lub siedem czarków, no to taki tor też jest bardzo fajnie strzelony, pod warunkiem, że utrata punktów była skorelowana z przyspieszeniem na takim torze. Strzelenie więcej, e, utrata więcej alf na rzecz Charlie, czy na przykład pół na pół, no to już jest położone na łopatki tor. Delta to jest kiszka zawsze, niezależnie od tego, czy priorytet był szybkości czy celności na takim torze. Miss, no to nam grzebie e, na łopatki całkowicie wynik na takim torze, ponieważ miss to jest strata piętnastu punktów, to jest ogromna strata, no i tutaj nie można w żadnym wypadku sobie pozwolić na stratę punktów w postaci missów. Czyli priorytet oznacza bardzo celne strzelanie albo ekstremalnie celnie, celne strzelanie, po to, żeby zyskać bądź stracić odrobinę czasu na rzecz punktów na tarczach. No i jeżeli już to wszystko wiemy, wchodzimy na tor, sprawdzamy, jaki tam hit factor ludzie wykręcają na tym torze i podejmujemy decyzję podczas planowania taktyki na takim torze, czy będziemy strzelali ten tor odrobinę szybciej, ale poświęcimy kilka alf na rzecz czarków, czy będziemy ten tor strzelali odrobinę wolniej, ale machniemy full house, czyli pojedziemy w same mm, alfy na takim torze. Dzięki temu maksymalizujemy wynik, jaki jesteśmy w stanie wykręcić na, na zawodach. Bawmy się tym, pamiętajmy, I P S C to także taktyka, e, gdzie zawodnik decyduje o tym, jak strzeli ten tor. Mamy freestyle i możemy tym się bawić i wygrywać zawody. Także mam nadzieję, że sporo wyjaśniłem. Dziękuję, do usłyszenia, nara!